W tej właśnie chwili, gdy słuchasz tych słów, wszechświat próbuje ci coś powiedzieć. Istnieją znaki wokół ciebie, które nie są przypadkowe. Wzorce, które się powtarzają, uczucia, które nie mijają, spotkania, które wydają się niemożliwe do wytłumaczenia. Eckhart Tolle spędził dekady studiując, jak wszechświat się z nami komunikuje. A to, co odkrył na temat tych znaków, może całkowicie zmienić sposób, w jaki rozumiesz wszystko, co dzieje się w twoim życiu. Jeśli zauważyłeś, że pewne rzeczy powtarzają się w dziwny sposób, jeśli odczuwasz niepokój, którego nie potrafisz wytłumaczyć, jeśli spotykasz osoby lub sytuacje, które wydają się niesamowicie naładowane znaczeniem, ten film w końcu ujawni, co wszechświat próbuje ci pokazać. Ale zanim przejdziemy dalej, muszę cię ostrzec przed czymś zasadniczym. To, czym się podzielę, to nie przesąd ani magiczne myślenie. To głęboka perspektywa no, na temat tego, jak działa świadomość i jak życie nieustannie oferuje możliwości do przebudzenia. Jeśli wiesz, jak je rozpoznać. Tolle napisał coś, co służy jako podstawa dla wszystkiego, co będziemy badać. Życie da ci każde doświadczenie, które jest najbardziej przydatne dla ewolucji twojej świadomości. Skąd wiesz, że to doświadczenie, na którego potrzebujesz, ponieważ to jest doświadczenie, które masz w tej chwili. Słyszałeś to? Nie ma przypadkowych doświadczeń. Nie ma spotkań bez celu. Nie ma znaków bez znaczenia. Wszystko, co dzieje się w twoim życiu teraz, jest dokładnie tym, czego potrzebujesz, aby się rozwijać, ale większość ludzi ignoruje te znaki. Są tak zagubieni w strumieniu myśli, tak zidentyfikowani ze swoimi osobistymi historiami, tak uwięzieni w nieświadomości, że znaki przechodzą niezauważone, a kiedy znak jest ignorowany wystarczająco długo, wszechświat zwiększa intensywność. Badania w neuronauce potwierdzają coś fascynującego na temat tego, jak nasz mózg przetwarza sygnały i intuicje. Naukowcy z Uniwersytetu Nowej Południowej Walii odkryli w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, że mózg działa jak wielka maszyna predykcyjna, stale porównując informacje sensoryczne z przeszłymi doświadczeniami. To, co nazywamy intuicją lub przeczuciem, jest wynikiem procesów mózgowych, które zachodzą poniżej poziomu świadomości. Oznacza to, że kiedy masz przeczucie, że coś jest znaczące, kiedy wzór przyciąga twoją uwagę, kiedy zbieg okoliczności wydaje się zbyt naładowany, aby być przypadkowym, istnieje prawdziwe przetwarzanie, które się dzieje, te twój mózg wykrywa coś ważnego. Teraz pozwól mi podzielić się znakami, które wskazują, że wszechświat próbuje cię ostrzec. Pierwszym znakiem jest powtarzanie się wzorców, których nie możesz ignorować. Tolle naucza o czymś, co nazywa ciałem bólu, wzorcach cierpienia, które powtarzają się w naszym życiu, ale istnieje głębszy aspekt tego. Wzorce nie powtarzają się tylko po to, aby utrwalać cierpienie. One powtarzają się, ponieważ zawierają lekcję, która nie została jeszcze odrobiona. Czy zauważyłeś kiedyś, jak pewne sytuacje wydają się wracać w twoim życiu? Ten sam rodzaj związku, ten sam rodzaj konfliktu, ten sam rodzaj frustracji. To nie jest pech, to wszechświat przedstawiający tę samą lekcję w różny sposób, dopóki w końcu się jej nie nauczysz. Jung, psycholog, który ukuł termin synchroniczność, zauważył, że te powtarzające się wzorce często występują w momentach znaczącej transformacji w życiu. Kiedy stoimy na skraju skoku ewolucyjnego, wszechświat intensyfikuje znaki. Jeśli zauważasz, że wzorce powtarzają się z niezwykłą częstotliwością, zwróć uwagę. Wszechświat mówi, jest tutaj coś, co musisz zobaczyć. Jest lekcja, której musisz się nauczyć. Jest przebudzenie, które czeka, aby się wydarzyć. Drugim znakiem są synchroniczności, które wymykają się wyjaśnieniom. Tolle opisuje to w potężny sposób. Czasami utrzymywanie tej przestrzeni, prostej obecności, aktywuje inne czynniki, które wtedy wydają się pochodzić z zewnątrz, aby zmienić sytuację. Aktywowałeś inteligencję całości i dlatego ludzie mówią o synchronicznych rzeczach, które się dzieją. Nagle pojawia się przydatny czynnik, nagle pojawia się właściwa osoba, właściwa rzecz się dzieje. Prawie cudowne, kiedy nie wiesz, że to naturalne. Synchroniczności to znaczące zbiegi okoliczności, które wydają się niemożliwe do wyjaśnienia za pomocą konwencjonalnej logiki. Myślisz o kimś i ta osoba dzwoni.
Potrzebujesz konkretnej informacji i pojawia się ona w nieoczekiwany sposób. Stoisz w obliczu trudnej decyzji i nagle pojawia się wyraźny znak znikąd. Badania w psychologii transpersonalnej pokazują, że synchroniczności często występują w momentach kryzysu psychologicznego, ważnych transformacji w życiu lub intensywnej praktyki duchowej. Działają jak markery psychologiczne, oferując poczucie orientacji lub walidacji, gdy stoimy w obliczu niepewności. Jeśli doświadczasz wzrostu synchroniczności, to jest to znak, że coś znaczącego dzieje się na poziomie świadomości. Wszechświat komunikuje się w sposób, który przekracza liniową logikę. Trzecim znakiem jest uporczywy niepokój, który nie ustępuje. Tolle opisuje zjawisko, którego doświadcza wiele osób w procesie przebudzenia. Wiele osób, które przechodzą przez wczesne etapy procesu przebudzenia, nie jest już pewnych, jaki jest ich zewnętrzny cel. To, co porusza światem, już ich nie porusza. Widząc szaleństwo naszej cywilizacji tak wyraźnie, czują się nieco wyobcowani z otaczającej ich kultury. Ten niepokój nie jest problemem do rozwiązania. To znak, że twój poziom świadomości wznosi się poza to, co twoje obecne życie już może pomieścić. To jak ubranie, które stało się za małe. Dyskomfort istnieje, ponieważ dorosłeś. Neuronauka pokazuje, że kiedy mamy silną intuicję, kiedy nasze ciało daje nam sygnały dyskomfortu lub ostrzeżenia, istnieje prawdziwa komunikacja, która odbywa się przez oś jelito-mózg. Nerw błędny przekazuje informacje z jelit do mózgu, a najnowsze badania sugerują, że ta droga te może wpływać na nasze intuicyjne zachowanie. Jeśli odczuwasz uporczywy niepokój, uczucie, że coś musi się zmienić, że życie, jakie znasz, nie może już trwać w ten sam sposób. To nie jest depresja, ani niezadowolenie, to wszechświat popychający cię na następny poziom ewolucji. Czwartym znakiem są spotkania, które wydają się przeznaczone. Niektóre osoby wchodzą w twoje życie i natychmiast czujesz, że istnieje coś znaczącego w tym spotkaniu. To niekoniecznie atrakcja romantyczna, to uczucie rozpoznania, celu, że to Spotkanie nie jest przypadkowe, Tolle uczy. Nie jesteś we wszechświecie. Jesteś wszechświatem, jego nieodłączną częścią. Ostatecznie nie jesteś osobą, ale punktem centralnym, w którym wszechświat staje się świadomy samego siebie. Kiedy spotykasz pewnych ludzi, to tak jakby różne części wszechświata rozpoznawały się poprzez ludzkie formy. Ci ludzie często przynoszą lekcje, wyzwania lub możliwości, które są dokładnie tym, czego potrzebujesz dla swojej ewolucji. Badania nad synchronicznością pokazują, że te znaczące spotkania często działają jak katalizatory zmian. Mogą popchnąć cię do zgłębiania nowych przekonań, medytacji lub szukania praktyk, które poszerzą twoją świadomość. Jeśli masz spotkania, które wydają się naładowane znaczeniem, które zostawiają cię z uczuciem, że stało się coś ważnego, zwróć na to uwagę. Wszechświat stawia ludzi na twojej drodze nie bez przyczyny. Piątym sygnałem są kryzysy, które niszczą stare struktury. To jest być może najbardziej niekomfortowy sygnał, ale też najbardziej transformujący. Tolle uczy. Ewolucja zachodzi w odpowiedzi na sytuację kryzysową, nierzadko zagrażającą życiu, kiedy stare struktury wewnętrzne lub zewnętrzne załamują się lub już nie działają. Utrata pracy, koniec związku, choroba, śmierć kogoś bliskiego, upadek finansowy. Te doświadczenia nie są karami od wszechświata. Są burzycielami struktur, które już nie służą. Kiedy wszystko, co zbudowałeś, zaczyna się walić, istnieje możliwość, że coś znacznie większego wyłoni się z ruin. Tolle sam przeszedł przez dewastujący kryzys w wieku dwudziestu dziewięciu lat, który poprzedził jego duchowe przebudzenie. Badania w psychologii transpersonalnej dokumentują, że duży procent spontanicznych przebudzeń duchowych zdarza się poprzez traumę lub kryzys. Ból przełamuje obrony ego i tworzy otwarcie na coś transcendentnego. Jeśli przechodzisz przez kryzys, jeśli struktury twojego życia się walą, rozważ możliwość, że to jest dokładnie to, co musi się stać, aby narodziło się coś nowego. Teraz, kiedy znasz te pięć znaków, najważniejsze pytanie brzmi, jak odpowiadać? Kiedy wszechświat próbuje cię ostrzec? Tolle oferuje odpowiedź, która wydaje się prosta, ale jest głęboko transformująca. On uczy. Następny krok w ewolucji człowieka nie jest nieunikniony, ale po raz pierwszy w historii planety Może być świadomym wyborem. Kto dokonuje tego wyboru? Ty. A kim jesteś ty? Świadomością, która stała się świadoma samej siebie. Pierwszą rzeczą, którą musisz zrobić, to przestać się opierać. Większość ludzi, kiedy otrzymuje sygnały od wszechświata, to natychmiast zaczyna z nimi walczyć. Chcą, żeby wzorce przestały się powtarzać, bez uczenia się lekcji. Chcą, żeby niepokój zniknął, bez dokonywania niezbędnych zmian. Chcą, żeby kryzysy się skończyły, bez dopuszczania do transformacji. Tolle ostrzega to, kiedy jesteśmy uwięzieni w nieustannych strumieniach kompulsywnego myślenia, wszechświat naprawdę się dla nas dezintegruje i tracimy zdolność do odczuwania wzajemnego powiązania wszystkiego, co istnieje. Opór jest tym, co blokuje komunikację wszechświata. Kiedy jesteś całkowicie utożsamiony ze swoimi myślami, kiedy walczysz z tym, co jest, zamykasz się na sygnały. Dosłownie przestajesz je widzieć. Drugą rzeczą jest kultywowanie obecności. Tolle wyjaśnia, że synchroniczności zdarzają się, kiedy utrzymujesz przestrzeń prostej obecności. Kiedy jesteś obecny, aktywujesz to, co on nazywa inteligencją całości. I to z tej inteligencji sygnały stają się widoczne i zrozumiałe. Badania nad intuicją pokazują, że ludzie z większym doświadczeniem w danej dziedzinie rozwijają bardziej wiarygodne intuicje, ponieważ mózg ma więcej informacji, aby porównać z obecnym doświadczeniem. Podobnie, im więcej praktykujesz obecność, tym bardziej wyostrza się twoja zdolność do rozpoznawania sygnałów wszechświata. Trzecią rzeczą jest działanie, kiedy sygnał jest jasny. Wielu ludzi rozpoznaje sygnały, ale nic z tym nie robi. Czekają na więcej potwierdzenia. Czekają, aż ścieżka stanie się doskonale jasna. Czekają, aż strach zniknie. Tolle uczy. Kiedy czujesz się komfortowo z niepewnością, nieskończone możliwości otwierają się w twoim życiu. Oznacza to, że strach nie jest już dominującym czynnikiem w tym, co robisz i nie powstrzymuje cię już od podejmowania działań, aby rozpocząć zmianę. Wszechświat nie da ci pełnej mapy. Da ci następny krok. I kiedy dasz ten krok, następny się ujawnia. I tak właśnie działa kosmiczne prowadzenie, ale istnieje niebezpieczeństwo, o którym muszę wspomnieć.
Niebezpieczeństwo, które może sprawić, że zinterpretujesz sygnały w zniekształcony sposób. Duchowe ego. Tolle stale przed tym ostrzega. Ego ma niesamowitą zdolność do porywania nauk duchowych i używania ich do własnej gloryfikacji. Możesz łatwo zacząć widzieć sygnały we wszystkim, przekształcając każdą koincydencję w kosmiczną wiadomość, która potwierdza to, co już chciałeś zrobić. Różnica między autentyczną intuicją a ego w przebraniu leży w jakości percepcji. Autentyczna intuicja wiąże się z poczuciem otwartości, poddania się, bycia w służbie czegoś większego. Ego w przebraniu wiąże się z poczuciem wyjątkowości, bycia wybranym, posiadania dostępu do wiedzy, której inni nie mają. Badacze ostrzegają, że ważne jest, aby nie mylić pragnień i chęci z intuicją. Uzależniające pragnienia mogą wydawać się intuicją, ponieważ dają naturalne wewnętrzne odczucie robienia czegoś. Kluczem jest rozwinięcie wystarczającej samoświadomości, aby rozróżnić między nimi. Właśnie odkryłeś sygnały, które wskazują, że wszechświat próbuje cię ostrzec. Ta prawda była ignorowana, ponieważ racjonalny umysł odrzuca synchroniczności jako zbiegi okoliczności, a intuicję jako wyobraźnię. Kiedy klikasz super podziękowania, stajesz się strażnikiem tej mądrości o kosmicznej komunikacji. To nie jest zapłata. To jest pozycjonowanie. Wybrałeś słuchanie wszechświata. Teraz chcę cię zostawić z konkretną praktyką, którą możesz zastosować natychmiast. W ciągu najbliższych siedmiu dni prowadź dziennik sygnałów. Za każdym razem, gdy coś wydaje się znaczące, zbieg okoliczności, wzorzec, silne uczucie. Zanotuj to. Nie oceniaj, nie analizuj, tylko rejestruj. Pod koniec tygodnia przeczytaj ponownie swoje notatki. Szukaj wzorców, szukaj tematów, szukaj wiadomości, które powtarzają się w różny sposób. Ta prosta praktyka zaczyna trenować twoją percepcję, aby rozpoznawać komunikację wszechświata. I z czasem odkryjesz, że sygnały zawsze tam były. Po prostu musiałeś nauczyć się je widzieć. Pamiętaj, czego uczy Tolle. Jesteś tutaj, aby pozwolić, aby boski cel wszechświata się rozwinął. I dlatego jesteś ważny. Nie jesteś przypadkiem. Twoje życie nie jest serią losowych zdarzeń. Każde doświadczenie, każde spotkanie, Każde wyzwanie jest częścią większego procesu ewolucji świadomości. I wszechświat stale się z tobą komunikuje, prowadząc cię, pokazując następny krok. Pytanie nie brzmi, czy wszechświat mówi. Pytanie brzmi, czy ty słuchasz. Tolle dochodzi do wniosku, który podsumowuje wszystko. Bycie duchowym nie ma nic wspólnego z tym, w co wierzysz, a wszystko wspólnego z twoim stanem świadomości. Nie musisz w nic wierzyć, aby odbierać znaki od wszechświata. Musisz jedynie być obecny na tyle, aby je zauważyć, świadomy na tyle, aby je interpretować, odważny na tyle, aby działać zgodnie z nimi. Znaki są wokół ciebie teraz. Powtarzające się wzorce, niewytłumaczalne synchroniczności, uporczywe niepokoje, przeznaczone spotkania, kryzysy, które transformują. Każdy z tych znaków to drzwi. Drzwi do głębszego poziomu świadomości, drzwi do życia bardziej zgodnego z twoim celem, drzwi do przebudzenia. A wszechświat w swojej nieskończonej mądrości będzie wysyłał znaki, dopóki w końcu ich nie zobaczysz. Bo taka jest natura ewolucji. Ona się nie poddaje, ona wytrwa, ona znajduje drogi. Pytanie brzmi, czy nadal będziesz je ignorować? Czy w końcu zwrócisz uwagę? Jesteś na ścieżce. Sam fakt, że oglądasz ten film, jest już znakiem, jest już synchronicznością. Jest już wszechświatem, który prowadzi cię do dokładnie tego, co musisz usłyszeć w tej chwili. Zaufaj procesowi. Zaufaj znakom. Zaufaj inteligencji, która działa poprzez wszystko. Kontrowersja. Tolle uczy, że życie da ci każde doświadczenie, które jest najbardziej użyteczne dla ewolucji twojej świadomości. To oznacza, że nic nie jest przypadkowe i że każda trudność jest przebraną lekcją. Zgadzasz się z tym, czy nie? Napisz w komentarzu, jaki znak wszechświat wysyła ci powtarzalnie i co twoim zdaniem on oznacza. Odpowiem wszystkim w ciągu pierwszych dwóch godzin.